Ty pamiętasz, ostatni trening u mnie był, nie? Kolizja, chodź ci to pokażę. Jestem trochę zaskoczony. Wygląda to nieciekawie, ale damy radę. No i teraz patrz. Uderzenie było tą stroną. W kogo, jak, czemu. Uderzyłem. Nie będę opowiadał, za dużo popełniłem błąd, nieważne. Pas pogięło, ty czaisz to? Chłopie. Ale pas to jest jeszcze bajka. Podłużnicy, jedna, druga podłużnica są skrzywione. Podwyższenie takie ala spoiler, nie?
No to jest ten...
Automatycznie podnoszenie spoileru jak w Porsche stosowane. A tutaj no, kolega mój, dobry przyjaciel mnie jeszcze dogonił z drugiej strony, bo były dosyć bliskie pary. No wygląda to ładnie. Rdza dopiero zaczęła się pojawiać, bo jak widzicie, szpachli nie ma. Woda była zdrowa. Teraz co? I teraz misja zawieźć to, żeby ktoś to... Zawozimy auto do prostowania.
A co ze spoilerem?
A spoiler się... No a jeżeli chodzi o trytytkę, to nie żartowałem, chłopie. Naprawdę muszę zamknąć to trytytką, nie? A kura, chłopie. Dobrze, że mam sprawne paluszki. <laughs> Stara nie narzeka. No i będę miał taki ogonek sobie. Chłopie, trzyma lepiej.
No i spoiler siedzi, chopie, kurwa, będziesz miał takie dociążenie tylnej osi, że...
Trzyma lepiej jak oryginał.
<laughs>
To co? Zasuwamy.
Lecimy.
Lecimy z koksem.
Patrzcie, jaki agresor.
Ogólnie to jest takie miejsce, gdzie ja bym zrobił knajpę.
Knajpę?
Motoryzacyjną.
Zajebista by była opcja.
Byłoby chuj zajebista opcja.
Dzisiaj kieruję tą maszyną.
Wóz serwisowo-awaryjno-zapasowy. Jakoś tak. To jest Flintstone.
Pan majster o czymś zapomniał.
Co?
Pan majster o czymś zapomniał.
Oczywiście.
Pan majster zapomniał napompować luftu. Ile tam będzie?
0,4 to nawet kurwa w driftowozach po 1000 koni tyle nie pompują. 0,8 bynajmniej.
Generalnie <clears throat> mógłby w końcu umyć tą szybkę. To się może tam kurwa nie zmieści. Majster, jakie ustalenia?
Ogólnie pytałem u ludzi, ile czasu trzeba czekać na to, żeby naprostować. Niektórzy mówią miesiąc, niektórzy mówią 2 tygodnie. A ja jestem bardzo zaskoczony, bo ten kolega powiedział, że będzie gotowy na jutro, chłopie. <laughs> I to ja, kurwa, nic ino się cieszyć. W jedną dobę.
Prawie striptease.
Jestem bez stanika, nie nagrywa.
<laughs>
To nie jest content na YouTube'a.
Spokojnie, nie widać, nie widać jeszcze, zaraz będzie widać, zaraz będzie widać. Szybko, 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 ale to auto jest usyfione.
Z driftera do frajera. <laughs> No ja nie wiem, jak mam kurwa się wyrobić z tym wszystkim.
No ty jeszcze do Wrocławia, tak?
No z Opola do Praszki, z Praszki do Opola i co? I z Opola do Wrocławia. Misja w chuj, jak zwykle. Ja to, wiesz co, ja to bym kurwa potrzebował 30 godzin na dobę, żeby... A czarnula! Potrzebowałbym 30 godzin na dobę, żeby ze wszystkim się wyrabiać. No i zaraz się naprostuję. Wleci coś fajnego. Aha, jeszcze zawieszenie trzeba sprawdzić. Czy zawieszenie nie zostało? Chociaż w sumie jak jechałem teraz, to było całkiem spoko.
Ten tłumik.
Nie no, ten tłumik trzeba ogarnąć, no na ziemi leży. Ale ani jednego razu nie zahaczyłem teraz.
Zahaczyłeś tutaj.
Nie.
Jak ja kurwa widzę ten tłumik, który tam ledwo, ledwo prawie dotyka tej nawierzchni, to aż mi ściska. Zahaczyłeś.
Nie.
Tutaj słyszałem, zahaczyłeś.
Ja nie słyszałem.
Ja słyszałem, ja będę na zewnątrz.
Ja nie słyszałem, bo ten tłumik tak się drze.
<laughs>
W jeden dzień. Wiesz?
No dla mnie to i tak jest szok.
Dla mnie to jest w chuj szok. No też mu powiedziałem, że to nie musi być idealnie. Czyli on nie będzie mi tam wyklepywał, szpachlował i tak dalej.
No. No, no, no.
Wizualnie mam wyjebane, jak to będzie wyglądać, bo wleci body.
Oj. To się wypipka.
Wypipka.
To się wypipczy.
Wleci Pi od Pi Motorsport.
<laughs>
Znaczy nie, no to już chyba nie będzie żadną tajemnicą, od kogo wody dostałem. Ale później opowiem, w jaki sposób dostałem te wody.
Nie wiem, czy możesz zdradzać takie szczegóły.
Nie wiem, czy mogę. Nie wiem. Halo, mogę zdradzać takie szczegóły?
Absolutely fucking not.
Jak to kurwa, jakie? Sorry, mamo! Nie, nie do ciebie dzwonię, mamo, pa. Ty, a czaisz to?
A ty, Alvaro Johnny Bravo.
Co?
No. Trzeba ci umyć tą szybkę, panie.
Co?
Trzeba ci umyć tą szybkę, panie.
Chłopie, całe auto trzeba by było umyć. Tam za bramą stoi.
Zobaczmy, jak to ona się prezentuje z daleka. Jest tam. Myślę, że go nie widzę.
Ogólnie tak. Jestem mega zadowolony. Na to proszę się nie patrzeć. To tak powinno zostać. Ja kupiłem to auto. Popatrz na to. Popatrz na to. Jest praktycznie tak samo. Jak kupiłem to auto, to przecież nie było takie proste.
No, kurwa. A, jak kupiłeś, to nie było takie proste. Ja nie wiem, czy ja to mogę pokazywać, nie? Tutaj taki fajny kadr złapię.
Złap, złap, no. Ogólnie to widzieliście, co tu było.
Tak.
To było gdzieś tu, mniej więcej. Zostało wyciągnięte. Ja naprawdę jestem w szoku. Bo ze starych elementów gościu no zrobił robotę w chuj.
No, zrobił robotę niezłą. A jak podróżnicę?
Równiutkie, prościutkie.
No, kurwa, jakby z liścia dostał. Takiego mocnego liścia, no ale dostał.
<laughs> Będzie upalany, wiesz?
<laughs> Generalnie teraz co robimy?
Wracamy tym na warsztat.
Mieliśmy po oponki jechać przypadkiem?
A tak, musimy jeszcze po oponki podskoczyć do Otmit, do ziomeczka i wracamy na warsztat. Bieżnika nie mam za dużo, więc może na drutach wrócimy.
<laughs> Yo!
Yo!
O. Kurwa, to ja... Momento! Co on tak samemu? Co odjebałeś?
Nic nie odjebałem, ale zaczęło mi tutaj olejem żygać. Nieładnie. Patrz, jak wygląda.
Ale on w ogóle luźny jest. Co mu się stało, że taka dziura wyjebało?
Jakbym wiedział takie rzeczy, to bym <laughs> inaczej życie poukładał.
Czekaj, ale kurwa to spod pokrywy?
Możliwe.
Zaraz zobaczymy.
Blacharsko to nie było do końca największym problemem. Jutro misja. Misja będzie. Ściągamy pokrywę zaworów i wymieniamy uszczelkę, bo olej cieknie! Ale wiemy przynajmniej, że trzeba wymienić uszczelkę.
Trzeba wymienić uszczelkę w chuj.
<laughs> Trzeba wymienić uszczelkę. Ładna felga, co?
Coś kurwa stuka.
Podporowało. Podporowało.
<laughs>
Jeżeli chodzi o blacharza, który mi to ogarnął, jestem w chuj zadowolony, bo ogarnął to naprawdę szybko. No i co? No i jutro tak, misja. Wymiana uszczelki. W międzyczasie mierzymy bodykit. Już zdradziłem, że będzie bodykit, to kurwa. Będziemy mierzyć bodykit. Przy okazji może wjedzie się na kanał, sprawdzimy zawieszenie, jak wygląda tam. Chociaż jak jechałem, nie wiem, do zawieszenia nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest ok.
Tłumik. <laughs> Błagam. Ja żałowałem, że ja nie miałem wtedy kamery odpalonej, nie?
No.
Jak te kurwa te iskry szły pod spodem.
No iskry szły.
O, ja wam pokażę. Ja nie wiem, czy będziecie to widzieć, bo jest ciemno już w chuj.
Czekaj, ja latarką poświecę.
Nie, nie będzie. O, nie będzie. Tak to mniej więcej wygląda. No, tłumik w chuj, gleba. Tłumik ma większą glebę niż kurwa cała buda. <laughs>
Tak powinno być. To uziemienie.
A, gdzie? <laughs>
<laughs> Uziemienie. Ale trudno, będzie żyła, będzie upalała. Będzie dobrze. No i co? I za chwilę zaraz zobaczycie, jak już jutro działamy przy tym wszystkim, przy tej uszczelce, przy body.
A weź zatwerkuj.
Co?
Weź zatwerkuj.
Pierdala, ja nie umiem.
<laughs>
<laughs>
Cześć. Cześć. No cześć. Cześć. Cześć.
Igor!
No?
W ogóle taka anegdotka, takie pytanie, takie w ogóle tego czego, bo cokolwiek by nie było, to fajnie jakby było.
<laughs>
Wiesz, ile kosztuje uszczelka pokrywy zaworów?
Ile?
70 zł. Coś nie wyszło.
Zaraz czernia będzie jechać, pomyśli sobie, że kurwa jesteśmy na stanie.
Bądź pokorna.
No.
He was special.
Majster.
Odjebaliśmy, kurwa, drifterzy. Co? Co tak patrzysz na mnie? Ściągamy, kurwa, tą pokrywę, nie patrz.
Spadło.
Prawie rozjebałeś telefon. No nie widzisz co, rozkręcam wszystko, zaraz będę, kurwa.
No ja nie widzę.
Ty nie Ja nie widzą, ja nie chciał. <laughs> Ja nie chciał.
Tyś tu nażygał. Ja już przecież się żygnął.
A tu kurwa było narzygane. No co, zaraz ściągamy pokrywę i będziemy co, wymieniać uszczelkę, bo się leje.
Szefa.
Ogólnie powiem od razu tak. Ten cały odcinek warto obejrzeć tylko dla tych kurwa 30 sekund, to dla tej przebitki, jak ta pani będzie malować. To tylko to jest warte uwagi, a reszta to tam chuj jakiś.
Majster, pokażesz?
Bo tu się leje. <laughs>
Majster.
Sorry. No tu, w tym miejscu leje się, aż tam pryskało, wszystko zapryskało, tu jakiś czujnik, chuj wie od czego to jest.
Wszystko pourywało.
Później w Wikipedii kurwa wpiszemy, co to jest za czujnik, będziemy wiedzieć, zapryskamy kontakt z sprayem i będzie kurwa hulać, mam nadzieję, bo kurwa w tym tygodniu chcę poupalać. No i ona też musi poupalać.
Pani będzie upalać?
<laughs> Spokojnie daj.
Ej, proszę zostać!
Paparazzi, paparazzi! Wiemy, czekaj, a co ja mam tu odkręcić w ogóle?
To musisz ściągnąć. Co?
Nagrywa?
Nie wiem, nagrywa? Na pewno to musisz nasikać do środka, bo inaczej to nie pojedzie.
Kurwa 5,3 litry?
<laughs> Nawet ten silnik tyle nie ma.
Jak na razie.
Czy pan coś planuje?
Nic nie powiem. Ja chcę do domu, ja chcę do domu, gdzie życie mnie to pokaż.
Czekaj, czekaj. Weź tą kamerę, wyłącz, panie! Fokusuj się. No i zjebałeś mi kamerę, majster, bo dzisiaj nie chcę sfokusować.
Dobra, czekaj, co tu odkręcać?
No co odkręcać?
Wszystko, wszystko, kurwa, rozkręcimy tą imprezę w pizdu.
Dojebałeś teraz.
Co? Co? Nie! Na kamerę uważać!
Zostawiasz mnie tu samego? O nie.
Idziemy do sklepu. Ja Jagoda. Ty nie.
Ja tu jestem.
Wiem.
Ty chcesz LMLD, tak?
LM albo LD.
Zielone.
Zielone. Mhm.
Coś do picia.
I coś do picia.
To, a jakieś specjalne zamówienie?
Co?
Jakieś specjalne zamówienie?
Nie, to wszystko mamy.
<laughs> Idziemy?
I kurwa całą drogę nagrywaj i później mi pokażesz.
Tak. Nic się nie ukryje. Dziecko szczęśliwe. Chodźcie, panie! <laughs>
Chodźcie, panie!
What ty kurde ty? Oddawaj hajs za las. Chrupki? Czek. Driftowóz? Czek. Dobry drifter?
30-latek chrupiący czek.
Driftowóz czek. Po czym poznać dobrego mechanika? Że jak mu dym do oka leci, to kurwa nie mruży.
Co?
Twoja kobieta będzie sławna.
Ona już jest sławna na TikToku, kurwa, ponad 20k wyświetleń, ja pierdolę.
Jak pan ocenia generalnie?
Lampę trzeba będzie spolerować.
A miałeś mi dać jakiś papier, żebym ten...
<laughs> Miałem.
No.
Już ci daję.
<laughs>
Bo bez kitu będziesz...
Czekaj, ja nie sprawdzałem, czy się domyka, czy nie. <laughs> Fajnym tekstem, co? Kurwa, no zaraz wymienimy tą pokrywę, nie?
No.
Co to jest?
Ale moglibyśmy chociaż w bagażniku nie zamykać.
Jutro trzeba jeszcze umyć farby.
I co tam, majster? Powiesz?
A co mam powiedzieć? Już poskładane praktycznie wszystko z powrotem. Zostawiamy to na noc. Zostawimy to na noc, jutro przyjeżdżamy, odpalamy. No i co? Zrobimy jeszcze porządek pod maską.
Wyczyścimy ładnie.
Wyczyścimy od tego syfu.
Pokaż to, jak to ładnie wpinasz. No, wsadź to.
No to...
Pięknie. Pierwsza klasa.
Tak jak?
<laughs> Czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? Jest tanio. Ogólnie przed chwilą przegadywaliśmy z moim Mediateamem temat, że ja muszę na wszystkich filmikach wyglądać energicznie, żywiej i tak dalej. No i chyba mi to dobrze idzie.
Co ty tam robisz?
Zakładam takie główienko, żeby tutaj nie leciało główienko, a później założę taki filterek, żeby do kabiny nie leciało główienko.
A, czyli wszystko się rozchodzi o główienko.
Kurwa, oczywiście, że tak.
A mało tego, jeśli mówimy o główienku, no to po lewej stronie masz stoi taśmę.
To jest specjalny atrybut, kurwa. Bardzo dobry sprzęt. Można rozpakować paczkę, a można Jacka ogolić, jak będzie mnie wkurwiał. <laughs>